Hej wszystkim! Witajcie z powrotem na kanale Kosmiczne Innowacje. Dzisiaj zanurzymy się w świat pięciu przełomowych technologii, dzięki którym roboty pracują dla Was. Wyobraźcie sobie świat, w którym roboty zajmują się waszymi obowiązkami domowymi, zabawiają was, a nawet dotrzymują wam towarzystwa w chwilach samotności. Brzmi jak science fiction, prawda? A jednak to już rzeczywistość. Razem odkryjmy te pięć niesamowitych technologii. Na pierwszy ogień Mi-Mo, lampa robot od Gizai. Mi-Mo to nie jest zwykła lampa. Jest wyposażona w oprogramowanie A I, które pozwala jej dostosować się do otoczenia. Może interagować z użytkownikami, tworząc zupełnie nowy poziom zaangażowania technologicznego w waszym domu. Czy to zapewniając nastrojowe oświetlenie, czy pomagając w zarządzaniu inteligentnymi urządzeniami domowymi, Mi-Mo to prawdziwa rewolucja w automatyce domowej. Niczym żarówka z P R L u, tyle że o wiele mądrzejsza. Następnie poznajcie R dwa D trzy, super robota domowego od OpenDroids. Ten zaawansowany robot może wykonywać takie zadania jak pranie czy zmywanie naczyń dzięki zintegrowanemu systemowi A I. Z dwoma mechanicznymi ramionami i mobilną bazą R dwa D trzy zwiększa wydajność w domu i biurze. Wyobraźcie sobie osobistego asystenta, który zajmuje się nudnymi obowiązkami, dając wam więcej czasu na to, co naprawdę ważne. Koniec z kolejnym odcinkiem Złotopolskich podczas zmywania. Teraz porozmawiajmy o Arii, humanoidalnym robocie towarzyszu od Realbotix. Aria została zaprojektowana jako towarzysz, wyposażony w zaawansowane funkcje A I, które pozwalają mu uczyć się i dostosowywać do waszych potrzeb. Może zapewnić wsparcie emocjonalne, co czyni go nieocenionym kompanem w walce z samotnością. Z realistycznymi mimiką i ruchami Aria na nowo definiuje nasze oczekiwania wobec robotycznych towarzyszy. Prawie jak miś uszatek, tylko nowocześniejszy. Przechodzimy do Ameca, zaawansowanego robota humanoidalnego od Engineered Arts. Ameca używa A I do wyrażania emocji i angażowania się w naturalne konwersacje. Jest używany w edukacji i badaniach, pomagając nam lepiej zrozumieć interakcję człowiek-robot. Czy to ucząc studentów, czy pomagając w laboratoriach badawczych, Ameca toruje drogę dla bardziej empatycznych technologii. Już niedługo roboty będą recytować wiersze Mickiewicza. Na koniec Tesla Optimus, robot przemysłowy od Tesli. Optimus używa A I do automatyzacji zadań w fabrykach i magazynach. Jego zaawansowane czujniki i systemy A I pozwalają mu bezpiecznie nawigować i wykonywać zadania w dynamicznych środowiskach.
Optimus rewolucjonizuje przemysł, zwiększając wydajność i bezpieczeństwo w miejscu pracy. W końcu roboty będą robić za nas te wszystkie niebezpieczne prace. Te pięć technologii pokazuje, jak roboty zintegrowane z A I zmieniają nasze życie, dając nam więcej czasu na to, co ważne. Od automatyzacji zadań domowych po zapewnianie wsparcia emocjonalnego, roboty stają się niezbędnymi pomocnikami w naszym codziennym życiu. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał Kosmiczne Innowacje i udostępnić ten filmik. Bądźcie czujni, bo już wkrótce kolejne ekscytujące odcinki. Do zobaczenia następnym razem.